Witajcie!
Idźcie, chłopie, to odkręć.
Witajcie! W dzisiejszym odcinku działamy składem 250 już wykręcamy uchwyt na mega szybkości.
Kaś to ci. Kajak mi to nie wejdzie, bo to jest na ukos.
Kurde, kucie!
My BHP mamy.
Czekaj.
Czekaj, puść mnie tam, bo zaraz. Bo mnie całą tą blachę połomiesz zaraz.
Ale będzie dobrze, zobacz.
Ale kurde! Idę tego kurwa tego rozpier.
Weź przecinak, zacznie tuc po tym wszystkim. To trzeba tam śrubokrętem. Czekaj.
Daj mi tu przecinaka.
Ja przecinaka już.
Na pół śrubę.
A, to co mam kurde jedną ręką gdzie?
Czekaj, czekaj.
No kurde! Chłopie, daj mi wiertarkę.
Ja wiertarkę jeszcze.
Powiększymy dziurę.
Jasne.
Daj mi przecinaka!
Kniesz. Czekaj, bo mi uchwyt jeszcze rozwalisz. Czekaj, puść mnie tam.
To idź po tego przecinaka.
Mam tutaj przecież.
Kurde, ale przecinak! A idź pan, kurde!
Cicho tam wstawisz, dobrze wyjdzie. Ojdzie.
Idzie no. Wyszedł.
Dobra.
Kurde, teraz spierdzielać, żeby na łeb nie spadł.
<laughs> Patrzcie, BHP, kurde, w powietrzu postawione. O, uchwyt nam już lata w powietrzu, czyli teraz trzeba... A, trzeba kłada na ręcznym jeszcze zostawić.
Dobra.
Zaciągcie tam ręczny, żeby nam nie uciekł nigdzie.
I jest ręczny i możemy.
Dobra. To nawet nam to idzie. Kurde, powiem wam, ja tu myślę, że ja tu pół dnia spędzę przy tym.
No, dawaj!
Nie pójdzie ci tam już palcami ta nakrętka?
Nie.
Dużo jeszcze zostało.
Jeszcze takie pół minuty.
Już ci pójdzie palcami.
No bo tu już mu wychodzi.
Wyszła.
Wyszło? Dobra, teraz tą dolną. Tylko jak ja tu dojdę teraz? O kurde. Uhuhu, bida. Zobaczcie, ile mamy konkretnego sprzętu, kurde.
Dobra, robi pan!
No to czekaj, muszę dopasować jakiś ten kluczyk. Tutaj nie dojdę. Czekaj, no to nie tak, że ty se płaski podłożysz i ci wejdzie.
Dobra, kręć.
Uwaga, bo to jest ostatnia śruba, czy nie spadnie silnik.
Dobra, to lepiej pan to szybciej to odkręca, jak to tak ma to być.
To szybciej silnik pójdzie.
Czekaj, ja tu mam rękę pod silnikiem i grzechotkę.
Tutaj?
I co, Niko, idzie już palcami ci pójdzie, czy nie?
Nie.
Kurde. Nie pójdzie, bo chcę kluczem trzymać. To nie pójdzie, nie? Jak, skąd? Teraz uwaga, czy Wyjdzie czy nie wyjdzie? Dobra, teraz to trzeba wyciągać. I nakręćcie od razu te.
I teraz...
A czekaj, ja to tam muszę trzymać.
No.
Czekaj, że jeszcze. Kurde, tylko legać pod ten silnik?
No, to ja robiłem.
Nie. Nie, bo ja nie.
O! Wyciągnę.
Co wyciągłeś?
Śrubę już ostatnią.
A to na czym się to trzymie?
Nie wiem właśnie! A czy on się nie czuje na...
A nie, patrz, idealnie luźniutki.
No widzisz?
Kurde. Weźcie go odbierzcie z tamtej strony.
Daj.
Masz?
No mam.
Ha, uchwyt. Wyszło, patrzcie jak prosto wyszło. Patrzcie jaki uchwyt, jak to było mocno pokorodowane. Strach był na tym jeździć aż. To teraz czyszczenie.
Kurwa.
Kątówka. A BHP gdzie? Okulary gdzie?
Trzeba to tu założyć.
Nie,
Nie zakładasz tego?
po cholerę. Może ci w palca nie odbije.
Dobra, to lepiej z druciokiem to trzeba BHP.
A BHP gdzie? Okulary gdzie?
No.
Nie, po co BHP?
<laughs> Teraz.
Nie, drucik ci nie wleci do oka, spokojnie. I no będzie tak szarpać, będzie fruwać na 5 metrów.
A gdzie tak? Ręką?
No! Bier i szlifuj. Gdzie jest klucz 22 tu był?
Ten idiot tutaj.
Nie rzucajcie mi tu tak tymi okularami, widzicie, że ja je mam w futerałku.
Okulary. Kto kosi w okularach, chłopie?
Dobra, może nie na siłę.
Czemu?
No pójdzie.
Ale krzywo się dokręci.
Co?
Wibracji dostało. Daj mi te okulary. Pokaż, zobaczymy, czy idzie. Morsa dajcie. Czekaj, co to będziesz w rękach trzymał? Zjedzie ci kątówkę, odbije ci to rękę przetniesz.
Ja właśnie chciałem...
Pa, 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 jaka technologia. Honker team przygotowany, kurde.
Wydał ze 500 zł albo nawet więcej. Dobre!
A co to w powietrzu?
Na ziemię!
Ajaj!
Pokaż mi, czy to idzie w ogóle.
A czemu miałoby to nie iść? To co to masz taki zestaw, kurde? Na puszkę? Pan mamy to dobry, to taki kurde.
No dobra, to gdzieś.
A, nie zrobię. Trzeba się kryć.
Idzie. No to ja mam ekipę, ja mam pracowników, pracownicy robią za mnie.
Pakiet premium za 500. No, to ja robiłem.
Dobra, powiem wam, kątówką to chwila, teraz to trzeba dokończyć jeszcze ręcznie. Dobra, to najważniejsze ten środek wyczyść ręcznie, to jeszcze przelecimy raz. Kurde, ale akcja, powiem wam. Masakra.
Dzieje się.
Dzieje się, kurde.
Kurczę, szkoda, że tego w środku się nie da jakoś ten przejechać.
Nie okulary na kamienie! Kurde, porysujesz! Nówka okulary! Kurde.
Mamy benzyneczkę.
Powiem wam, no z taką ekipą to idzie. Czekaj, na szmatkę trzeba.
Trzeba na szmatę.
Wasze zdrowie.
Nasze zdrowie. Trzeba przetestować, czy to dobre.
Czy to odkażę, czy nie Nie, jeszcze nie.
Już to zamknąć?
To trzeba konkretnie odtłuścić. Możecie sobie łyknąć po jednym.
To... Nie, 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 oleju dawaj.
Po jednym.
No.
Dobra.
Jakiś kieliszek, coś.
To zakręteczkę?
Coś.